Światowe dziedzictwo kultury. Katedra w Akwizgranie, symbol władzy kościelnej i świeckiej.
Weil er den christlichen Glauben über alles schätzte, ließ Karl der Große in Aachen eine herrliche Basilika bauen.
Ponieważ Karol Wielki ponad wszystko cenił wiarę chrześcijańską, kazał zbudować w Akwizgranie wspaniałą bazylikę.
So der Mönch Einhard, Karls Biograf.
Pisał mnich Einhard, biograf Karola.
Diese herrliche Basilika war die Pfalzkapelle, ein achtseitiger Zentralbau, die architektonische Mitte des Aachener Doms.
Ta wspaniała bazylika stała się kaplicą pałacową, ośmioboczną budowlą, architektonicznym centrum akwizgrańskiej katedry.
Am Fuß des Westturms erhebt sich das Hauptportal, ein mächtiges karolingisches Bronzetor, dessen über zwei Tonnen schwere Flügel aus einer Kette gegossen sind.
U stóp zachodniej wieży wznosi się główny portal. Potężne drzwi brązowe w stylu karolińskim, których skrzydła odlane z jednego kawałka metalu ważą ponad dwie tony.
In seiner klaren, ruhigen Form erinnert das Portal an römisch-antike Vorbilder.
Prosta, spokojna forma portalu przypomina rzymskie i antyczne wzory.
Die Vorhalle.
Hala wejściowa.
Hier begann im Mittelalter mit der Thronsetzung die Krönungszeremonie der deutschen Könige.
Tu w średniowieczu ceremonia osadzania na tronie rozpoczynała koronację niemieckich królów.
Bei ihrem Auszug, so wird vermutet, schworen sie dann beim Pinienzapfen und bei der Bären für das Wohl und den Schutz des Volkes zu sorgen.
Królowie przysięgali następnie na szyszkę pini i niedźwiedzicę, że będą troszczyć się o pomyślność i bezpieczeństwo swojego ludu.
Mit der Pfalzkapelle schuf Karl der Große vor über tausend Jahren das religiöse Zentrum seines Frankenreiches.
Karol Wielki, wznosząc przeszło tysiąc lat temu kaplicę pałacową, stworzył religijny ośrodek państwa Franków.
Maria geweiht ist die Kapelle ein Abbild des himmlischen Jerusalem und bürgt für die Anwesenheit Gottes auf Erden und damit für den Bestand des Reiches.
Kaplica Marii Panny jest odwzorowaniem niebieskiego Jeruzalem. Zapewnia obecność Boga na ziemi, a tym samym trwałość państwa.
Am Beginn der Geschichte des Aachener Doms stehen Heilquellen.
Katedra w Akwizgranie zawdzięcza początki leczniczym źródłom.
Dem keltischen Gott Granus geweiht, bauten die Römer sie Thermen für ihre Grenzlegionäre und nannten den Ort Aquae Granni, die Quellen des Granus.
Rzymianie poświęcili je celtyckiemu bogu Granusowi, zbudowali wokół nich termy dla stacjonujących na granicy imperium legionistów i nazwali miejsce Aquae Granni, wody Granusa.
Pepin, Karls Vater, schätzte die Thermen.
Pepin, ojciec Karola, cenił termy.
Auf den Fundamenten eines römischen Tempels baute er eine christliche Kapelle.
Na fundamentach rzymskiej świątyni zbudował chrześcijańską kaplicę.
Karl verbrachte hier oft und gerne seinen Winteraufenthalt, sicher ein Grund mit, an diesem Ort seine Königspfalz zu errichten.
Karol często i chętnie spędzał tu zimę. Był to jeden z powodów, by wznieść w tym miejscu królewski pałac.
Über der Kirche seines Vaters ließ er damals die Pfalzkapelle erbauen.
Nad kościołem swego ojca nakazał wybudować pałacową kaplicę.
Aus einem sechzehnseitigen, doppelstöckigen Umgang erwächst turmartig der achtseitige, sparsam gegliederte Zentralbau.
Z szesnastobocznego, dwukondygnacyjnego obejścia wyrasta niczym wieża ośmioboczna, słabo rozczłonkowana budowla centralna.
Ein Kranz von Kapellen hat sich im Laufe der Jahrhunderte so dicht um die Pfalzkapelle gelegt, dass sie dahinter fast verschwindet.
W ciągu wieków wokół kaplicy królewskiej namnożyło się tyle mniejszych kaplic, że jest wśród nich prawie niewidoczna.
Ihr schlichtes Mauerwerk, die verwitterten karolingischen Kapitelle und das Faltdach ihrer Kuppel, sie alle lassen nur etwas ahnen von der Schönheit, die sie umschließen und warum der Aachener Dom bis heute die Menschen anzieht.
Jej proste mury, zwietrzałe kapitele w stylu karolińskim i charakterystyczny łamany dach kopuły dają jedynie nikłe pojęcie o pięknie, które w sobie zawierają i o tym, dlaczego katedra w Akwizgranie do dziś przyciąga turystów.
einunddreißig Meter über dem Erdboden entfaltet das große Gewölbe seinen Glanz.
trzydzieści jeden metrów nad ziemią wznosi się wspaniałe sklepienie.
Achtseitig wie der Grundriss erinnert es daran, dass Jesus am Tag nach dem Sabbat, dem achten Schöpfungstag, auferstand.
Jest ośmioboczne, co ma przypominać, że Jezus zmartwychwstał dzień po szabacie, ósmego dnia tygodnia.
Daher war die Acht schon im mittelalterlichen Theologie die Zahl der Vollendung.
Dlatego też w średniowiecznej teologii ósemka była liczbą wyrażającą doskonałość.
Das gläubige Volk auf Erden war, angeführt von seinem König, unterwegs zu dieser Vollendung, begleitet von den Priestern, die durch Gebet und Gottesdienst dafür zu sorgen hatten, dass das gemeinsame Ziel erreicht wird.
Lud wierzący na ziemi pod wodzą swego króla znajdował się w drodze do owej doskonałości. Towarzyszyli mu księża, którzy dzięki modlitwie i nabożeństwom mieli się troszczyć o to, by wspólny cel został osiągnięty dla dobra państwa.
Zum Wohle des Reiches. Aus der Kuppel herab senkt sich der große, von Kaiser Barbarossa gestiftete Radleuchter, ein Abbild der neuen Stadt Jerusalem, die vom Himmel herabkommt.
Z kopuły zwisa wielki świecznik w kształcie koła, ufundowany przez cesarza Henryka Barbarossę. Wizerunek spływającego z nieba Nowego Jeruzalem.
Acht große und acht kleine Türme zieren ihn, wie es der Maßzahl der Kirche entspricht.
Zdobi go osiem dużych i osiem małych wież, zgodnie z przyjętą w kościele liczbą.
Mit Gittern und Türen aus massiver Bronze schmückte Karl seine Pfalzkapelle, berichtet sein Biograf Einhard weiter.
Karol wyposażył kaplicę pałacową w kraty i drzwi z litego brązu, pisał dalej biograf Einhard.
Die Bronzegitter sind heute noch zu bewundern, als Brüstung umlaufen sie den Emporengang.
Brązowe kraty można podziwiać do dziś. Stanowią balustradę wokół empory.
Die hohen Bogenöffnungen der Empore ziehen den Blick nach oben.
Wysokie łuki empory kierują nasz wzrok ku górze.
Ihre Säulen bestechen durch ihr liebevolles Maß.
Kolumny urzekają swymi zrównoważonymi proporcjami.
Karl ließ sie aus Rom und Ravenna kommen.
Karol kazał je sprowadzić z Rzymu i Rawenny.
Sie dokumentieren seinen Machtanspruch, Nachfolger der römischen Kaiser zu sein.
Mają dowodzić, że jego władza jest przedłużeniem władzy cesarzy rzymskich. W zachodnim przęśle empory widać tron.
Im Westjoch der Empore steht der Königsthron. Ob er da schon immer stand, ist umstritten, ebenso ob er Karls Herrschersitz war.
Nie jest pewne, czy stał tam zawsze. Podobnie jak to, czy istotnie był tronem Karola Wielkiego.
Sicher ist, dass er den Thron Salomons symbolisiert, denn auch zu ihm führen sechs Stufen hinauf.
Na pewno natomiast symbolizuje tron Salomona, gdyż prowadzi do niego sześć stopni.
Im Kreise seiner gelehrten Freunde nannte sich Karl König David.
Karol nazywał sam siebie królem Dawidem w kręgu swych uczonych przyjaciół.
Er sah sich in einer Reihe mit den Königen des Alten Testaments.
Widział siebie w jednym szeregu z królami ze Starego Testamentu.
Ähnlich empfanden die nachfolgenden deutschen Könige.
Podobnie rozumieli to kolejni niemieccy królowie.
dreißig von ihnen wurden hier inkroniert.
Koronowano tu ich trzydziestu.
Wer auf dem Thron saß, konnte alles sehen und von allen gesehen werden, hält ein Chronist von damals fest.
Siedzący na tronie ogarniał wzrokiem wszystkich i przez wszystkich był widziany, pisał jeden z ówczesnych kronikarzy.
Das war wichtig, denn der König vertrat den im Himmel thronenden Christus auf Erden.
To było ważne, gdyż król reprezentował na ziemi panującego w niebie Chrystusa.
Ihm hatte er seinen Auftrag zu herrschen.
To Chrystus powierzał królom sprawowanie rządów na ziemi.
Der achtseitige Grundriss zeigt, dass Karl mit seiner Kirche etwas Neues schaffen wollte.
Ośmioboczny plan świadczy o tym, że Karol, budując swój kościół, chciał stworzyć coś nowego.
Die Acht symbolisiert die neue Schöpfung, die mit Christus begonnen hatte.
Ósemka symbolizuje nowy świat, który zaczął się wraz z Chrystusem.
Im Zentrum des Oktogons, in der Mitte dieser neuen Schöpfung, stand jahrhundertelang Karls Schrein, ein Meisterwerk staufischer Goldschmiede.
W centrum ośmioboku, w środku nowego świata, przez wieki stał relikwiarz Karola, arcydzieło sztuki złotniczej Hohenstaufów.
Friedrich der Zweite ließ Karls Gebeine Anfang zwölfhundert in diesem Schrein beisetzen.
Na początku tysiąc dwusetnego roku Fryderyk drugi polecił złożyć tu szczątki Karola.
An seinen beiden Seiten thronen statt der Apostel die acht Könige und Kaiser.
Po obu stronach relikwiarza, zamiast apostołów, przedstawiono ośmiu królów i cesarzy.
Dadurch bekräftigen sie, dass ihre Macht Gott gegeben heilig ist.
W ten sposób wyrażono myśl, że władza została im dana przez Boga i jest święta.
Die Stirnseite des Schreins zeigt Karl genau unter Gott, der sich in der Gestalt des Weltenherrschers Christus offenbart.
W przedniej części relikwiarza widzimy Karola tuż pod wizerunkiem Boga, przedstawionego w postaci Chrystusa Pantokratora, władcy świata.
Segnend bestätigt er Karl als seinen Stellvertreter auf Erden.
Błogosławi on Karola jako swego namiestnika na ziemi.
Beide bilden die Weltachse.
Obaj tworzą oś świata.
Das berühmte Lotharkreuz aus dem Aachener Domschatz bezeugt eine noch kühnere Idee.
Słynny krzyż Lotara ze skarbca katedry w Akwizgranie wyraża jeszcze śmielszą ideę.
Der König ist der neue Augustus und als solcher verkörpert er Christus.
Król jest nowym Augustem i jako taki uosabia Chrystusa.
Karl starb achthundertvierzehn im zweiundsiebzigsten Lebensjahr, wie sein Biograf Einhard berichtet.
Karol umarł w osiemset czternastym roku, w siedemdziesiątym drugim roku życia, jak podaje jego biograf Einhard.
Bestattet wurde er wahrscheinlich in diesem römischen Sarkophag.
Pochowany został prawdopodobnie w tym rzymskim sarkofagu.
Antike und karolingisches Reichsdenken vertreten sich auch hier.
Tutaj także miesza się starożytność z działaniami Karolingów, mającymi na celu utworzenie mocnego państwa.
Der Sarkophag schildert den Raub der Göttin Proserpina durch Pluto, den Gott der Unterwelt, der sie gewaltsam zu seiner Frau macht.
Sarkofag przedstawia porwanie Prozerpiny przez boga podziemi Plutona, który przemocą wziął ją za żonę.
Es ist ein Auferstehungsmythos. Und das Gespann des Pluto wurde vielleicht gedeutet als der feurige Wagen, der den Propheten Elias in den Himmel entführt.
To mit zmartwychwstania. A zaprzęg Plutona oznacza być może ognisty rydwan, na którym prorok Eliasz został wzięty do nieba.
Die Menschen pilgerten zu Karls Grab und zu den vier großen Aachen-Heiligtümern, den Kleiderreliquien von Maria, Jesus und Johannes dem Täufer.
Ludzie pielgrzymowali do grobu Karola i innych wielkich świętości Akwizgranu, relikwii w postaci szat Marii Panny, Jezusa i Jana Chrzciciela.
Unter Karl waren sie nach Aachen gekommen und wurden als Reichsreliquien verehrt.
Dotarły one do Akwizgranu za panowania Karola i czczono je jako relikwie państwowe.
Der Strom der Pilger verlangte nach mehr Raum.
Napływ pielgrzymów wymagał większej przestrzeni.
Eine Kapelle nach der anderen wurde daher dem Zentralbau, dem Oktogon, angefügt.
Do środkowego ośmioboku dobudowywano jedną po drugiej nowe kaplice.
Anders als dieses entfalten sie auch nach außen ihre triumphale Schönheit.
W inny sposób ukazują również od zewnątrz swe triumfalne piękno.
Das Oktogon wurde wahrscheinlich gegen achthundert vollendet.
Ośmiobok został ukończony prawdopodobnie około osiemsetnego roku.
sechshundert Jahre später erfährt seine tiefgreifende Veränderung.
sześćset lat później został gruntownie przebudowany.
Um einen würdigen Raum für den Karlschrein zu schaffen, wird ihm im Osten ein gotischer Chor vorgelagert.
W celu uzyskania godnej oprawy relikwiarza Karola Wielkiego dobudowano gotycki chór od strony wschodniej.
Eine kühne Konstruktion zur Ehre Gottes und seiner selbstbewussten Erbauer.
To śmiała konstrukcja na chwałę Boga i jego ambitnych budowniczych.
Alles strebt hier nach oben, zum Schlussstein der Christusdarstellung.
To wszystko pnie się ku górze, do zwornika przedstawiającego Chrystusa.
Unten in der Reihe der Apostel aber steht ganz vorne Karl, gleich neben Maria.
Na dole, w szeregu apostołów, na pierwszym planie, tuż obok Marii, stoi Karol.
Herausragender könnte seine Stellung nicht sein.
Trudno chyba o bardziej wyeksponowane miejsce.
In zweiunddreißig Meter Höhe überspannt das Gewölbe den Chorraum.
Sklepienie znajduje się trzydzieści dwa metry nad chórem.
Seine überhohen Glasfenster lösen die Schwere der Wände auf und machen ihn zu einem gläsernen Schrein für die Reliquien des Aachen-Chores.
Niezwykle wysokie, przeszklone okna zmniejszają optycznie ciężar ścian i czynią z chóru szklaną szkatułę na relikwie akwizgrańskiej katedry.
An der Südseite des Ostchors klebt, leicht zu übersehen, die Heinrichkanzel, ein verborgener Schatz aus Gold, Edelsteinen und Kristallen.
Na południowej ścianie wschodniego chóru znajduje się, trudna do przeoczenia, ambona cesarza Henryka drugiego. Ukryty skarb ze złota, kamieni szlachetnych i kryształów.
Dem König oblag es, den neuen Glauben verkünden zu lassen.
Powinnością króla była dbałość o szerzenie nowej wiary.
Das Wort Gottes aber war kein Schmuck gut genug, denn Wertvolleres als dieses gab's nicht.
Słowo Boże warte było najdroższych klejnotów, gdyż było cenniejsze nad wszystko.
Karl wollte Einheit stiften zwischen Antike und Frankenreich, zwischen geistlicher und weltlicher Macht, zwischen Himmel und Erde.
Karol pragnął zjednoczyć tradycję antyczną i frankońską, władzę kościelną i świecką, niebo i ziemię.
Diese Vision, Stein geworden im Oktogon, fasziniert die Menschen bis heute.
Ta wizja, symbolizowana przez ośmiobok z kamienia, fascynuje ludzi do dziś. Wersja polska, Agencja Produkcji Audycji Telewizyjnych Telewizji Polskiej. Tłumaczenie Krystyna Żuchowicz. Opracowanie Stanisław Pawlicki. Czytał Piotr Borowiec.